A co z nową grą R P G, w którą grasz? Świetnie, możesz dawać zadania swoim postaciom, choć jestem trochę zdezorientowana złodziejem, głosuj na mnie. Jak się czujesz? A dziękuję, fatalnie. Kto zrobił to lepiej? Znajomy, przepraszam, ale muszę odwołać dzisiejsze spotkanie, moja reakcja. Apartamenty z ogrodem, krakowizowane. Kiedy po czterystu dwudziestu kliknięciach Chrome w końcu się otworzy. Wypełniam anonimową ankietę wśród pracowników, kierownik następnego dnia. Przepraszam, mogę przeszkodzić? Co się stało? Nic, chciałem tylko przeszkodzić. Jeśli nie wiesz, czyj to dom, to z twoją psychiką wszystko w porządku. Kiedy chcesz być szczęśliwy, mieć dobrą pracę i fajnych przyjaciół, ale jesteś zbyt leniwy, aby zrobić cokolwiek w tym kierunku. Dzień z życia domowego żółwia, godzina szósta, godzina dziesiąta, godzina jedenasta piętnaście, godzina trzynasta trzydzieści, godzina piętnasta, godzina dwudziesta druga to był dopiero szalony dzień. Nikt, sześcioletni ja na zdjęciach z dzieciństwa. Kiedy usłyszałeś, jak pancio otwiera paczkę sałaty w kuchni? Co powinniśmy zrobić dzisiaj? Dobry pomysł. Czas na dietę. Ludzie mówiący bynajmniej zamiast przynajmniej, ja. Koty takie są. Kebab na talerzu. Kebab na cienkim. Etapy jedzenia burgera, ale dobre, kurde, wszystko wylatuje. Challenge, napisz w komentarzu, czy lubisz burgery. A teraz, kopśnij lajka, byczku. Nawet nie zapytasz, jak się czuję? Jak się czujesz, kochanie? Ech, lepiej nie pytaj. Trzynastoletni ja więcej grzechów nie pamiętam, tak naprawdę pamiętam więcej. Dżinsy mi się przetarły, muszę kupić nowe, wybór w sklepach. Kupiłem nowe opony, ale żona nie zauważyła, na pewno ma kogoś. Gdy jesteś na pogrzebie swojego męża i jego koleżanka z pracy, o którą miałaś się nie martwić, zaczyna płakać głośniej od ciebie. Sześćdziesięcioletni milioner przychodzi do baru ze swoją cudowną dwudziestopięcioletnią żoną. Barman, jak to zrobiłeś, że za ciebie wyszła? Milioner, skłamałem co do swojego wieku. Barman, ile jej powiedziałeś? czterdzieści pięć. Milioner, nie, dziewięćdziesiąt. Tekst w Wordzie, kiedy przesuniesz obrazek o jeden milimetr w lewo.
Dzień dobry, panie Andrzeju, chciałbym poślubić pana córkę, ile miesięcznie zarabiasz? Osiem koła miesięcznie, ja daję jej pięć koła kieszonkowych. Na miesiąc, wiem, ja już to wliczyłem w moją wypłatę. Kiedy jest ci smutno, pomyśl o kręgu szyjnym C sześć, zobacz, jak on się cieszy, wspierając cię każdego dnia. Poczta Polska zastanawia się, co by przekonało klientów do korzystania z jej usług, tanie przesyłki dostarczane na czas. Ja po trzydziestce będę miał kabrioleta, oczekiwania, rzeczywistość. Siedmioletni ja idąc na palcach na najgłębszą część basenu, doskonale wiedząc, że nie umiem pływać. Gdy przyszedłeś do domu tylko się napić, a mama mówi, że już nie możesz wyjść na plac zabaw. Rodzice ostro się kłócą, siedmioletni ja uczący się nowych zwrotów grzecznościowych. Kiedy pralka i suszarka wykonały swoją robotę i teraz przyszła twoja kolej. Kiedy się z kimś kłócisz i czekasz, aż odpisze. Gdy dowiadujesz się, że rocznik dwa tysiące siódmy kończy w tym roku osiemnaście lat. Boję się, że niedługo nadejdzie apokalipsa zombie, a ja nie będę miał żadnej z tych koszul. Ludzie śpiący na brzuchu, ludzie śpiący na boku, ja obracający się w czasie snu jak kurczak z rożna. Kiedy widzisz plakaty z mordami twoich najgłupszych znajomych startujących w wyborach samorządowych. Lubię jeździć na rowerze samochodem. Jeśli chcesz odblokować postać, daj saszetę. Kiedy zdasz sobie sprawę, że trzeba było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku kupić mieszkanie, a nie siedzieć całymi dniami w żłobku. Co sprawia ci największą przyjemność? Ja? Jego nadejście przepowiadały średniowieczne freski. Mój mąż szukając czegokolwiek w domu. Kiedy wystawiłeś swojego golfa za piętnaście tysięcy na O L X i Andrzej, który mieszka trzysta kilometrów od ciebie, proponuje osiem, jeśli spotkacie się w połowie drogi. Ja nie rozumiem, gdzie zniknęło dwieście pięćdziesiąt złotych z karty, ona. Kiedy wydrukowałeś sobie numerek w urzędzie? Ja zastanawiając się, czy chcę być szczupła, czy szczęśliwa. Jedna kropla deszczu spada za oknem, ja siedzący w domu, ale przyjemnie. Kiedy na dwudniowy wyjazd spakowałeś tylko dwie pary gaci i się zesrałeś, no wiedziałem, że tak będzie. Ciężko zrobić bardziej idiotyczne schody.
Szef, który mówi zróbmy, ty, który będziesz robił. Chyba nigdy nie znudzi mi się wysyłanie tej wiadomości do obcych ludzi, wszystko gotowe, od teraz musimy udawać, że nigdy się nie spotkaliśmy, sorry, znamy się. Świetnie. Nigdy bym nie zdradzał dziewczyny, to by wymagało dwóch dziewczyn, które by mnie chciały. Kiedy próbujesz rozkminić, jakim cudem twoje stanowcze nie nagle zmieniło się w tak kochanie. Kiedy po urlopie wracasz do Januszeksu i nie bardzo wiesz, co robić. Najlepsze żarty są wtedy, gdy człowiek dusi się ze śmiechu i nie jest w stanie nic z siebie wykrztusić, a kiedy już mu się uda go opowiedzieć, to brzmi on mniej więcej tak: szła baba przez las i weszła w gówno. Pieniądze i wstyd to dwie rzeczy, których nie posiadam. Mój mózg, gdy ktoś zaczyna mi tłumaczyć zasady planszówki. Gdy klient pyta, czy dałoby się zrobić coś taniej. Zabawki w Kinder Niespodziance kiedyś. Zabawki w Kinder Niespodziance teraz. Urodziła się w dwa tysiące siódmym roku, co ci się wydaje, jak jest naprawdę. Zabierz artykuły ze strefy pakowania. Dziękuję, zapraszam ponownie. Ja, która codziennie robię kompleks zabiegów na włosy i twarz. Mój mąż, który widział krem tylko na torcie. Pierwszy raz nie zdenerwowałem się, gdy ktoś nadepnął mi na buta. Jedyne miejsca w Polsce, gdzie nie dotarła inflacja. Dzisiaj zaproponowano mi udział w reklamie produktów dietetycznych, jako sylwetka przed. Kiedy próbujesz wepchnąć z powrotem tabletki do opakowania, ale przeszkadza ci ulotka. Idealny cosplay. Jakie przyjemności sprawiasz swojemu facetowi? Czasami milczę. Ja przez tę pracę nie mam w ogóle czasu na życie osobiste, ja każdego wieczoru. Kiedy po pracy zajeżdżasz na osiedle i nie ma ani jednego miejsca parkingowego. Sok smakuje najlepiej przy otwartych drzwiach lodówki. Kiedy już padłeś z sił, a jeszcze nie wstałeś z łóżka. Zwolniłeś się ze szkoły, z pracy. Kiedy pancia wróciła do domu pijana. Psycholog, proszę spróbować nie grzebać tak w swojej głowie, ja przed zaśnięciem. Kiedy kasjerka pyta cię, czy chcesz przekazać datek na biednych, ja jestem biedny. Kiedy nie miałeś siły się myć i kładziesz się brudny do łóżka. Kiedy jesteś w gościach i spuszczasz wodę, ale ona zaczyna się podnosić. Ja łatwo mi zaufać komuś, też ja i moje zaufanie na maturze.
Dawaj następny filmik, byczku.